Ojciec miał 6 tych morgi ziemi. Mnie było nas, panie, 9 braci. No już, panie, ja już byłem większy chłopak, już po 20, panie, pracy nie było, nie można było nigdzie znaleźć, tylko w jednym dworze, tam za 80 groszy dziennie, panie, od wschodu słońca do zachodu słońca. Tak ja zdecydowałem się wyjechać do Argentyny. Pieniędzy nie miałem na tyle. Miałem swoją część, co mi się tam należało, to mnie brat, tak jak pokwitowałem jemu, jako ja się już, panie, zrzekam ojczyzny, tylko niech on sobie to weźmie, dał mi część taką, a resztę pożyczyłem drugie tyle. To mnie kosztowało $100. Zapłaciłem w Kielcach, w agencji, takie były agencje. No i stamtąd się wybrałem z Kielc do Warszawy. Z Warszawy, panie, wsadzili mnie na pociąg międzynarodowy, który szedł Warszawa, Belgia, Paryż i Marsylia. Tam wysiadłem i wsadzili mnie na statek Mendoza, duży statek. Bardzo dużo ludzi jechało. Jechałem, przeszło koło 28 dni przez cały ten ocean, morze i tak dalej. Wylądowałem w Buenos Aires. Gdym zeszedł ze statku, wyszedłem taki mały spacer koło tego. To była taka plaża Brytanika i tam stał wysoki wieżowiec i zegar. Ja bałem się dalej odchodzić, tylko tak daleko szedłem, dokąd widziałem ten zegar. A później się wracałem z powrotem. No i tam na tej plaży znalazłem tego jednego Polaka, który też tak samo był bez pracy i mówi, wiesz co, chcesz pracować, to jest praca, ale w dżungli. To jest bardzo daleko od Buenos Aires. Mówi, bo tak tutaj widzisz, nie ma żadnego popisu tutaj. No i ja się na to zgodziłem. I tam nas zebrała nam się taka, panie, jak to mówią, brygada, ponad 20 różnych narodowości. No, grunt, żeby była ta brygada wobec tego. I nas tam wysłali w te dżungle.